Siemano, w tym odcinku wszystko, co może się pojawić na kartkówce, sprawdzianie, egzaminie na temat dodawania i odejmowania pierwiastków. Także miłego oglądania. Mamy sobie 4 pierwiastek z 2 minus 3 pierwiastki z 2. Na początku wydaje się to nieco skomplikowane dla osób, które w ogóle nie ogarniają pierwiastków, ale co w sytuacji takiej, gdybym wam zapisał 4 pierwiastek z 2 minus 3 pierwiastek z 2 jako, uwaga, 4 cm minus 3 cm. Zauważcie, że podmieniłem sobie po prostu pierwiastek z 2 na centymetr. I co to zmienia? No tu już łatwo jesteście w stanie wyliczyć, nie trzeba być żadnym geniuszem. Wystarczy, że kiedyś widzieliście linijkę, no to 4 cm minus 3 cm, no to wychodzi, że jest to 1 cm, czyż nie? Jakże skomplikowana matematyka. I teraz jak sobie spojrzymy znowu na to i na to, no to widzimy, że w zasadzie logika nam podpowiada, że powinno być to 1 pierwiastek z 2. I tak właśnie będzie. Dlaczego? Ponieważ w zasadzie, gdy mamy pierwiastki, gdy mamy odejmowanie, dodawanie, no to działamy tylko na liczbach przed pierwiastkiem. I można powiedzieć, że ten pierwiastek z 2, nieważne czy to jest pierwiastek z 2, czy pierwiastek z 3, czy pierwiastek z 99, no to to jest taka, można powiedzieć, piąte koło uwozu, o którym zawsze trzeba mimo wszystko pamiętać i zawsze to trzeba dopisać. Mamy niby wynik 1 pierwiastek z 2, ale w matematyce się przyjęło, że no zapisujemy to po prostu jako pierwiastek z 2. Nie zapisujemy tej jedynki, no bo to jest po prostu 1 razy pierwiastek z 2. No wiadomo, pomnożone przez 1 cokolwiek nam nie zmienia absolutnie nic, dlatego też unikamy tego zapisu i po prostu dajemy takie zwykłe pierwiastek z 2. Dobra, czy istnieje jakiś wzór na dodawanie i odejmowanie pierwiastków? No, oczywiście, że istnieje, ale jest to nieco przerost formy nad treścią i takie coś to mogliście tylko zaobserwować w szkole. I jestem pewien, że jeszcze nie wszyscy nauczyciele to podawali, bo jest to po prostu głupie. Wzór na dodawanie i odejmowanie wygląda następująco. No ale to nam, no nie oszukujmy się, to jest totalny przerost formy nad treścią, tak jak mówiłem. I nie warto nawet tego pamiętać. Przyznam się szczerze, że nawet musiałem tak spojrzeć mniej więcej, jak ten wzór wygląda. No ale potem, jak już się rozumie, przerobi parę przykładów, no to ten wzór jest kompletnie nieprzydatny. Wolę szczerze przedstawiać, tłumaczyć pierwiastki na tych boomerskich jabłkach, gruszkach, bananach czy czymkolwiek, niż na takim śmiesznym wzorze, którego potem i tak nikt nie używa. Dobra. Mamy sobie dalej 3 pierwiastek z 2 dodać pierwiastek z 2. Co w takiej sytuacji? Pamiętacie, jak przed chwilą mówiłem w poprzednim przykładzie, że otóż ta jedynka nam kompletnie nic nie zmienia. No i tutaj nam też nic nie zmieni, bo mamy sobie 3 pierwiastki z 2 dodać pierwiastek z 2. Możemy to zapisać inaczej jako 3 pierwiastek z 2 dodać, no i zapiszemy sobie tą jedynkę.
No bo mówię, to nam kompletnie nic nie zmienia, te jedynki możemy sobie dopisywać, kiedy nam się podoba. Ale nie zawsze warto, ale tak na początek, gdy tłumaczę, no to wydaje mi się, że ta jedynka jest bardzo taka pomocnicza i pozwala po prostu to zrozumieć. Dobra, no i tak jak mówiłem przed chwilą, możemy to sobie znowu tak zamienić na centymetry, ale teraz po prostu Wam powiem, że dodajemy te liczby przed pierwiastkiem. No to 3 dodać 1, no to jest to 4. No i te nasze piąte koło uwozu, czyli ten pierwiastek z 2, oczywiście zapisujemy. No i to by było tyle. Dalej spytacie, dlaczego napisałem 2 dodać 2? Przecież to jest głupie. Jeszcze raz chcę Wam pokazać, że ta jedynka nam totalnie nic nie zmienia i tak naprawdę 2 to jest, można powiedzieć, że 2 pierwiastek z 1 dodać 2 pierwiastek z 1. Jeszcze raz to powtórzę, ponieważ chcę, żeby każdy to zrozumiał. Możemy znowu sobie podstawić, że są to 2 cm, dodać 2 cm, czyli mamy 4 cm. Tak samo tutaj. Mamy 2 i tutaj 2. No to razem mamy 4. No i pierwiastek z 1, czyli ten nasz słynny centymetr, przepisujemy. Ale możemy to zapisać po prostu jako 4. I jakbyśmy tak sobie to po prostu już przepisali, no to 2 dodać 2 jest równe 4. I widzicie, że mimo, że wykonywaliśmy jakieś operacje w środku, no i to tak wynik wyszedł taki, jaki powinien i to dowodzi na to, że to tłumaczenie ma jednak jakiś sens. Ale dobra, bo tutaj może już dla niektórych jest to dosyć pogmatwane, dlatego zrobimy ostatni przykład i przejdziemy sobie do normalnych takich zadań. Tutaj postaramy się już nie dopisywać tej jedynki, wiemy, że mamy jedno jabłko i drugie jabłko. To też taki inny przykład, tak jak mówiłem, te boomerskie owoce. No to po prostu mamy sobie jabłko, mamy drugie jabłko, skoro mamy tutaj jedno, tutaj jedno, no to razem mamy dwa jabłka, chyba już prościej się nie da. Okej, dalej mamy już taki normalny przykład, który może się pojawić, może nie na egzaminie, ale na kartkówce sprawdzianu, to już bym się takich spodziewał. No i to, co mówiłem przed chwilą. Znowu dopisujemy sobie ten pierwiastek z 1. I co to zmienia? Mamy sobie 4 pierwiastek z 2, dodać 3 pierwiastek z 1. No i tutaj zaczynają się problemy. Nie zawsze w zadaniu będzie tak, że będzie wychodził idealny pierwiastek. Typu, że z tego wyjdzie, tak teraz zmyślam, to nie jest odpowiedź, że wyjdzie 7 pierwiastek z 3. No bo nie jest to powiedziane, że zawsze wyjdzie i w zasadzie to jest właśnie wynik. W zasadzie wynik to już był tutaj, ale tak dopisałem tą jedynkę, która nam kompletnie nic nie zmieniła. Dlaczego nie możemy tego dodać? No bo załóżmy, że znowu podstawimy sobie te centymetry, czyli mamy 4 centymetry, podstawiam za pierwiastek z 2 centymetry, no i 3, tylko 3, no czego? Tutaj już nie ma konkretnie sprecyzowane co, dlatego to jest wynik. Nie możemy dodać do centymetrów czegoś. To jest tak, jakbyśmy do centymetrów chcielibyśmy dodać kilometry albo kilogramy, no jeszcze głupsze.
Czyli nie zawsze musi wyjść fajny wynik i zostaje on w takiej postaci i nic z tym nie jesteśmy w stanie dalej zrobić. Ale co dalej? Zauważcie, że tutaj mamy różne pierwiastki, czyli znowu niby mamy jabłka, nie mamy gruszki, nie możemy tego dodać, ale jest na to pewien sposób, bo otóż pierwiastek z 18 możemy zapisać w inny sposób. Zobaczcie, mamy sobie pierwiastek z 18. Dobra, na razie nam kompletnie nic nam się nie jarzy, że tu może być jakiś tam pierwiastek z 2. Ale jeżeli bym zapisał, że pierwiastek z 18 możemy rozbić na 9 razy 2, no to już nam coś tak świta, pojawiła się jakaś dwójka, ale co dalej? Zauważcie, że możemy to rozbić jako pierwiastek z 9 razy pierwiastek z 2. To jest nadal ten sam zapis, ale teraz zauważcie, że mamy pierwiastek z 9. No i tu już nam coś świta w głowie, że pierwiastek z 9, no to chyba jest 3. No to zapisujemy sobie trójkę. No i pierwiastek z 2, no to już z tym nic nie możemy zrobić dalej. No to zapisujemy sobie razy pierwiastek z 2. No i już tak elegancko matematycznie to będą 3 pierwiastki z 2. Ok? Czyli zrobiliśmy z pierwiastek z 18, zrobiliśmy 3 pierwiastek z 2. No to możemy sobie to teraz podstawić, tak wam jeszcze to podkreślę. Podkreślę to wam kolorem, że po prostu sobie podstawiamy pod pierwiastek z 18 3 pierwiastek z 2. No to wówczas mamy pierwiastek z 2, przepisujemy z tego. Dodajemy pierwiastek z 18, czyli nasze zamienione 3 pierwiastek z 2. No i znowu możemy sobie dodać tą pomocniczą jedynkę. Wówczas mamy 1 pierwiastek z 2 dodać 3 pierwiastek z 2, czyli mamy jedno jabłko, tutaj mamy 3 jabłka, no to mamy łącznie 4 jabłka. No i ten pierwiastek z 2, o którym musimy cały czas pamiętać. Jak wtedy byliśmy w tych centymetrach, działaliśmy na centymetrach, no to nadal wynik musi być w centymetrach. Tak samo tutaj, działaliśmy na pierwiastek z 2, na pierwiastku z 2, tak samo tutaj i wynik musi być również w pierwiastku z 2. Dobra. Nie wiem, czy wiesz, ale posiadamy Instagrama, na którego wrzucamy notatki z filmów oraz Discorda, na którym tworzymy ogromną społeczność pomagającą zdać te śmieszne egzaminy. Link w opisie i komentarzu, czekamy również na Ciebie. Następny przykład, mamy sobie 6 pierwiastek z 3 minus pierwiastek z 12. W zasadzie nie wiem, dlaczego ja to przepisałem, ale zawsze tak w szkole miałem, że musiałem przepisać sobie z książki ten dany przykład, także sorry, to jakieś pozostałości z liceum. W każdym bądź razie mamy sobie 6 pierwiastek z 3 minus pierwiastek z 12. Znowu, no kurde, no mamy pierwiastek z 3, mamy pierwiastek z 12, kompletnie jakieś niepowiązane ze sobą liczby. Ale pierwiastek z 12 znowu możemy sobie zapisać jako Musimy wpaść na pomysł, jakie dwie liczby pomnożone przez siebie, z czego jedną da się spierwiastkować. Które takie liczby dadzą po wymnożeniu 12. No to mamy sobie 4 razy 3. Dobra, to by się zgadzało. No to faktycznie pierwiastek z 4, no to jest to po prostu 2. No i pierwiastek z 3 przepisujemy. Jak widzimy, wszystko się zgadza, ale co gdybym napisał sobie pierwiastek z 12, ale bym zapisał go w postaci 2 razy 6. No, ja powiem, że tak, jest to dobrze zrobione, dobrze jest to napisane, ale co nam to daje? Zasadnicze pytanie. Mamy sobie pierwiastek z 2, którego no, nie jesteśmy w stanie wyciągnąć z niego normalnej liczby i mamy sobie pierwiastek z 6. No i również tutaj żadnej liczby normalnej nie wyciągniemy i mamy sobie taki zapis. Bym powiedział, że wygląda to jeszcze gorzej niż wyglądało. Dlatego musicie wybierać takie liczby, z których da się wyciągnąć pierwiastek. Tutaj idealnie mamy czwórkę, no to wiadomo, jest dwójka. A tutaj no wygląda to średnio, dlatego tutaj taka mała lekcja, musimy wybierać takie liczby, z których da się wyciągnąć normalną liczbę po spierwiastkowaniu. Wracając, może nawet wymażę to, ten przykład i po prostu sobie teraz podmienimy. Mamy sobie pierwiastek z 12, no to zapisujemy. Na razie przepiszemy 6 pierwiastek z 3, 6 pierwiastek z 3 minus pierwiastek z 12, no to to jest nasze 2 pierwiastek z 3. Dobra. I znowu mamy te słynne boomerskie jabłka, 6 jabłek, odejmujemy od tego 2 jabłka, ktoś nam zjadł, no to tych jabłek mamy 4 sztuki, ale tych jabłek, czyli ten pierwiastek z 3 cały czas zostaje. Mały przerywnik. Jeżeli chcesz poćwiczyć sobie, wyliczyć więcej takich zadań z wyciąganiem liczby przed pierwiastek, no to poświęciłem temu zagadnieniu cały osobny film. Do tego poznasz zarąbistą metodę, o której nie wspomniałem w tym filmie, na wyciąganie liczby przed pierwiastek. Prawy górny róg, wiesz co robić. No i kolejny przykład, 2 pierwiastek z 20 minus 4 pierwiastek z 5. Co w takiej sytuacji? Otóż znowu sobie to rozbijamy. Mamy sobie 2 pierwiastek z 20. No i co z nim robimy? Tą dwójkę zostawiamy przed pierwiastkiem i sobie taki w miarę spory pierwiastek piszemy. No to znowu myślimy, jakie dwie liczby należy przez siebie pomnożyć, aby otrzymać 20. No to możemy sobie zapisać oczywiście, że jest to 10 razy 2, ale ponownie ani z pierwiastka z 10 nie wyciągniemy normalnej liczby. No i mamy pierwiastek z 2, no i wiadomo, że tutaj normalnej liczby nie wyciągniemy, dlatego musimy szukać innych liczb. Mamy sobie na przykład 4 razy 5 i widzimy, że tutaj już jak najbardziej da się wyciągnąć normalną liczbę, no bo pierwiastek z 4 to jest to po prostu 2. No i to nam powędruje w to miejsce. Ale co w tym wypadku, gdy tutaj stoi dwójka? No to przepisujemy tą dwójkę i teraz Możemy sobie znowu rozpisać, że jest to pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 5. Po prostu jakby nałożyłem ten pierwiastek na każdą liczbę. No i teraz widzimy, że możemy sobie zamienić pierwiastek z 4 na 2. No to przepisujemy tą dwójkę, co była tutaj, razy. Piszemy dwójkę, która jest tutaj, no i pierwiastek z 5. Możemy to sobie zapisać jako 2 razy 2, no to jest 4, no i pierwiastek z 5 nam zostaje. Standardowo już Wam to podkreślę, że zamieniliśmy 2 pierwiastek z 20 na 4 pierwiastek z 5. No i możemy sobie to zapisać jako 4 pierwiastek z 5 minus 4 pierwiastek z 5. No to fajny przykład ułożyłem, no ale to nam po prostu się redukuje, bo jest to 0. Mieliśmy 4 jabłka, ktoś nam je zjadł wszystkie, no to tych jabłek nie mamy wcale. Dobra, dodawanie i odejmowanie pierwiastków już za nami, ale do egzaminu czy sprawdzianu niezbędna jest jeszcze cała reszta, o której wspomniałem w filmie po prawej stronie. Po lewej natomiast znajdziesz ekspresową powtórkę do egzaminu, wybierz coś dla siebie, siemano.